I witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z gry Redeemer. Kontynuujemy sobie rozgrywkę. Przedostatni rozdział przed nami. Oj, powiem Wam, że ciepło mi jest dzisiaj, bo właśnie, że tak powiem, z, z wanny wyskoczyłem, a siedziałem w niej chyba ponad godzinę, więc wiecie, jak to jest w gorącej wodzie. <laughs> Trochę mnie trzyma temperaturka, że tak powiem. Na początek staram się po cichu ich pozałatwiać, bo tu widzę, że są poważniejsi przeciwnicy, a chciałbym tego shotguna jednak oszczędzić troszkę. Mhm. No jest elegancko. Tamtego chyba nie będę mógł załatwić po cichu. Wezmę sobie na pewno to. Tego chyba zresztą też. Zresztą zaraz możemy to zobaczyć. No właśnie. Ale możemy ich zamordować. Okrutnie i brutalnie. Na przykład tak. A potem tak. I tak. A potem tak. Patrzcie, jak to naparza teraz. Pięknie. Aż fikołki strzelają. Dobra. Wziął mi to, wziął. Ale na razie zostawię tego shotguna tutaj, bo jeszcze tutaj się przejdę. Zobaczcie, co tu jest. A, widzicie. I to by mi się przydało. Pójdę jeszcze po karabin zwykły. I piu, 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 piu. Pięknie. I teraz tego. Bo ja zapomniałem, że przecież ja mam ten. Yy, mówcie. Mm, tłumik do tego karabinu przecież. Proszę bardzo. Wszyscy nie żyją. Jakkolwiek to brzmi brutalnie. Co my sobie możemy ulepszyć? Karabin. Co ten karabin tu ma na ostatniej Hyperburst? Może by to było niezłe. Plasma, overload. Overload może być dobry. Tylko problem jest taki, że ja nie wiem, czy to też mi nie będzie zadawało obrażeń. Ale dobra, spróbujemy z tym. Podbijemy trochę tą plazmę. Teraz się też postaram ją podbić trochę, żeby ten dziesiąty poziom przed ostatnim bossem bić. Ale nie wiem, czy to będzie takie proste. A ten moment robimy boom, boom, spadaj. Pach, pach. Proszę bardzo. Ojej. Chodź za mną, kolego.
Dokładnie tak o to chodziło. Daj mi tu. Mm, jeszcze by się przydało jakiś ten. Bym ulepszył tą plazmę do końca, może by to faktycznie, kurde, fajnie zadziałało. Nie wiem. Aha. Halo. O, nie wiem, czy się otworzą te drzwi. Wow. Spokój się pan. O nie. Mhm. Giń, poczwaro. Dobra. Eee, nie. Głowy też nie chcę tego typa. Wow, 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 panowie. Spokoj. Ajajajajaj, nie chciałem. Spadaj. Szkoda tego shotguna trochę. No dobra, wezmę to. Hmm. A tu? Co jest? A tu jest zamknięte, dobra. Boom. O. No, dawaj, dawaj. Tak jest. Jest i karabin, także nic w sumie nie straciłem. Energia na fullu. No wszystko gra póki co, jest elegancko. Idziemy dalej. Hmm, znowu ten. Ale mamy tą dużą broń, także myślę, że... Ojoj, aż zawiesiło grę. Dobra. Dostał w łeb. Aż miło. Jest jego broń, jest. Hangar, mówicie państwo. No faktycznie hangar dla tych ich samolotów całych. Masz. I masz. O kurde. Nie wiem, że tak można. To chodź tu. Cs. Ty chodź. Kurde, ciebie chciałem załatwić, szczerze mówiąc. Ale już okej. Ej, no no. Nie blokuj mi się tam. Mhm. No chodź. No chodź.
Chodź tu. Tak jest. Dawaj mi swoją broń. A teraz... On jeszcze... Kurde, na hita go ściągam? Hmm. Ciekawe, czy wyleci. Nie. Znaczy nie wiem, może i by wyleciał. Ale nie wiem. osiemdziesiąt procent ma ta broń. Hmm. Jest tu coś innego? No tam jest na pewno nowa. Dwa hity więcej. Dobra. Będzie. Nówka nieśmigana. Niech będzie. Idę. Właściwie skaczę dalej. Już powinienem iść normalnie jak człowiek. Już trochę szybciej jest. Piu, piu, piu. O, mamy dziesiąty. No właśnie, jak to teraz będzie działać? Sprawdźmy. Wezmę, ja cię zabiję. No i co? No i miałeś wybuchać. Tak? Czy ja coś źle przeczytałem? No, tak to powinno działać. Chyba nie działa tak do końca. Nie wiem. Okej. Szkoda trochę. Chyba że to chodzi o żywych. Że to chodzi o żywych przeciwników, ale... Nie wiem. Dla mnie dziwne troszkę. Chodź. Aha, nie można ciebie. Dobra, rozumiem. Hmm, szkoda. Myślałem, że można tego wielkiego yy, tego wentylatora go wrzucić, ale nie. Kurde, szkoda w takim razie tego shotguna mi troszkę. No ale gdybym ja wiedział, że będzie jak będzie. Nie? Masz. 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 O kurde, zginął. A ja się tu z nim... A. A ja się tu z nim mizdrzę. Dobra. Pyk. I pyk. Pięknie. A tu jest full... A co? No. Wszystko na sto procent ma być, a nie jakieś pierdoły. Masz. Ty też. Co to jest? O, i widzisz. I to mi się przyda. Co, już zginął? Dobra, niech mu będzie. Zmienię to na razie.
Chodź, chodź, chodź. A nie, nie da się tutaj, dobra. One chyba muszą się kręcić. Jakoś tak, nie wiem. Chyba tak to działa. Się nie mylił. No chodź. O. Dobra. Chyba tam będę musiał przejść, nie? Pójdę jeszcze tutaj tych załatwię. Bo tak. No chodź. Okej. Coś tu jest? No z... Zwój jest. Problem jest taki, że wszystko mam już ulepszone na maksa. A, ale jeszcze ten, dla żołnierza coś jest, no spoko. To weźmy te karabiny, spróbujmy dobić, może się uda. Pistolety to ja tam gdzieś, ale... Ale karabiny spoko. A nie wiem, tą strzelbę wziąć niby. A, zostanę przy tym. Nie chcę mi się już wracać. Leniwy jestem. Ile to można przecież. Macie tu chłopaki. Też masz. Proszę. O nie. Bum. Chodź tu. Masz. On zginął? Dobra, wezmę sobie te P M A jeszcze. Masz. Aha. Chciałeś mnie elektryką potraktować, a sam zaraz zginiesz od elektryczności. No proszę. Kurde, jacy wy żwawi jesteście, panowie. Spokojnie. Nie ma. Ja biorę. Masz. Chodźcie. A oni są jacyś mniejsi, czy mi się wydaje. Nie wiem. Hej, hej. No właśnie. Chodź, chodź. Chodź, nie wstydź się, kolego. Masz. Ej, no miałeś zginąć, co jest? No. Ile można cię bić? Nie przesadzaj. Mamy tarczownika. I drugi z tym. Nie.
Nawet się koleś ruszyć biedny nie zdąży. Tak jest. Ile to w ogóle zajmuje? Ja tak sobie sprawdzę. O, dwanaście punktów wytrzymałości to zabiera tej broni. Taki najsilniejszy atak. Okej, no nie ma tragedii. W sumie to wykorzystam sobie jeszcze tą broń na tego typa. On jest słaby. W ogóle te roboty są jakieś słabsze. Wydaje mi się, że gorzej szło tak naprawdę z tymi mm, mutantami. To chyba też są mutanty, tylko takie bardziej zelektryzowane. O, może tak. Masz. O, ninjowie. Po ninjach. Masz. Jest jaka ta gra jest rzeźnicka. Się w głowie nie mieści. Proszę. Chodź. Ło! Panie, szturmowcy Imperium. To macie. Nie! No i po co żeś strzelał do mnie? Pyk! Proszę. No. Hmm. To czy... Nie, wezmę strzelbę. A jak tam tych ćwoków więcej spotkam, to mam nadzieję ich rozpiżyć raz, dwa. Masz. Łoż ty, kurde. Co to ma być? No. Nie lubię tych kolesi, prawdę mówiąc. Chyba najgorszy przeciwnik w tej grze. Niby te dryblasy chyba powinny być najgorsze, ale wydaje mi się, że te typki z, yy, z tymi shotgunami to jest masakra po prostu. Oho, ja już wiem, co to będzie.
Hey, it's me, Fyodor. Easy.
What's our next move?
This door will get you to the control room. From what I gather, Volkov should be there.
Tu będzie rzeź.
This? I'm heading to them right now. There's no one left to guard the cells. Everyone has been moved to protect the control room.
Swear that you're going to free them, Fyodor. I'll find you if you don't.
I swear, all right? Me? Tell Volkov that Fyodor Zakharov will be signing up with the competition.
No to zobaczymy.
Hmm. O kurde. O kurde. Chodź tu. Muszę cię tak załatwić, bo ja potrzebuję zdrowia. No ta. Mówiłem, że to już nie będzie śmiesznie. Tamten dziad się chowa za tych. To mnie najbardziej drażni. Ja muszę tego załatwić jak najszybciej. On, on mnie dosłownie będzie masakrował tutaj. Okej. Pięknie. I teraz... No. I tak ma to wyglądać. Mniej więcej. Ale to jeszcze nie wszystko oczywiście, nie? Tych to się najmniej tak naprawdę boję. Nie! Nie o to mi chodziło. Nie wiem, kto tu jeszcze będzie. Wolę, szczerze mówiąc, trochę oszczędzać to. Kurde, jak on się chowa, cwaniaczek. O. Dobra. No właśnie. Dlatego między innymi chciałbym. Dawaj tego shotguna, ćwoku. No chodź tu. Kolesie, których się najbardziej obawiałem, już leżą. Więc mam nadzieję, że już nie przyjdą. Jaka rzeź, ja pierdolę. Cały pokój w jusze <laughs> i w zwłokach. Wszystko? Gdzie tam? Pewnie jeszcze coś. Hmm.
A co to? Scrolla jakiegoś znalazłem, dobra. Tu jest osiem i tu jest osiem. Mm, jakaś broń gdzieś. O, widzicie. No i gitara. Możemy iść. No to co? Finał przed nami. Ostatni odcinek będzie. Ale to nie dziś.
I have to compliment you, Vasily. The way you went through all my men like a meat grinder, even Raccoon. He used to be your equal. I gave him all the tools to be the best, and you smacked him down like a naughty little girl. Just tell me. I beg you. It did feel great, didn't it? Bringing this whole thing down with your bare hands.
It needed to happen.
No, it didn't. You chose to do it. You trusted you had the power to do it. You bent the world to your will. God,
This is the end, General. This conversation has no purpose.
I know you loved it, Vasily. And I'm sure you're gonna love this.
We need to shut down these defense systems first. Security terminals are in the rooms on either side of the elevator.
Dobra, słuchajcie, w takim razie generałem zajmiemy się już w ostatnim odcinku, a tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, na razie.